Tato, rozdział 22. Cieszę się, że to już piątek i mogę zawieźć mamę do Delibro. Zwiastun trzęsień ziemi przekonał ją ostatecznie, że tato jest szaleńcem. Mama tak się odsztyftowała, że gdyby nie krótkie postoje dla zaczerpnięcia oddechu, nikt by nie odgadł, ile ma lat i jaką poważną chorobę za sobą. Delibro uprzedził mnie, że chce zbadać wyłącznie jej stosunek do taty. Zdaje się, że coś chyba przeczuwa. W poczekalni mama jest czujna jak lis. Dokładnie lustruje wszystko. Na widok japońskiej sekretarki pogardliwie pociąga nosem. Delibro pojawia się w znanej mi już roli dobrego syna. Mamie to pochlebia. Nie zauważyłem wcześniej, że jak na mężczyznę niskiego wzrostu Delibro jest całkiem przystojny. A może wcale nie jest, tylko dokonuje na nas jakiejś hipnotycznej sztuczki. Mama od razu wali z grubej rury. Czy pan naprawdę nazwał mojego męża geniuszem? Czy to tylko wymysł Jackiego? Z nim też nigdy nic nie wiadomo. Posługując się terminologią natarcia frontalnego, uderzyła z miejsca bronią maszynową i miotaczami ognia. Wtrącam się pospiesznie. Mama jest zaniepokojona, ponieważ tato skonstruował wczoraj wynalazek, który nazwał zwiastunem trzęsień ziemi. Może sam panu o tym opowie przy najbliższej okazji. Sygnalizować nie ma jak. Mama tak nas przyparła do muru, że obaj jesteśmy objęci polem rażenia. Mam słabą nadzieję, że złagodziłem jej pierwszy manewr, chociaż to wcale nie jest takie pewne. Niech pan sobie tylko wyobrazi, puszcza zieloną wodę przez lejek do podświetlonego akwarium i twierdzi, że w ten sposób potrafi przewidzieć trzęsienie ziemi. <laughs> Naukowcy z całego świata, dysponujący milionami dolarów, nie zdołali tego osiągnąć, a on uważa, że jemu się udało za pomocą garści rupieci wartych 10 dolarów. Niech pan to sobie nazywa geniuszem, jak pan chce, ale dla mnie to jest czyste wariactwo. W porządku, wyszło szydło z worka. Popatrzymy teraz, jak pan Delibro zarabia na życie. To bardzo interesujące, pani Tremont. Zechciałaby pani przejść ze mną do gabinetu i opowiedzieć dokładnie, jak to było? Jestem pewien, że kosztowało to panią wiele nerwów, zwłaszcza teraz, kiedy musi pani tak bardzo uważać na swoje serce. Szczerzy się przy tym w uśmiechu jak domokrążny sprzedawca z Piątej Alei. Wygląda, jakby chciał objąć mamę ramieniem, ale jakoś bez dotykania wmanewrowuje ją do gabinetu. Niezły jest bez dwóch zdań. Skąd mógł wiedzieć o mamy nerwach? Ja mu nie mówiłem, chociaż mama trąbi o swoich nerwach bez przerwy, odkąd skończyłem 6 miesięcy. Dopiero mając 12 lat zrozumiałem, że nerwy to nie jest coś takiego jak na przykład palce, coś odstającego, czym można, dajmy na to, kiwać.
Do tamtej chwili żyłem w przekonaniu, że mama cierpi na jakieś bóle. Doktorowi udaje się puścić do mnie ukradkiem oko na znak, żebym został w poczekalni. Siadam z książką, którą sobie przyniosłem. Rex Stout i jego bohater Nero Wolfe. Po godzinie wychodzą. Mama ciągle paple, jakby ani na chwilę nie przestawała. No tak pewnie było. Delibro nie wygląda już tak szałowo jak przedtem. Jest nieco złachany. A może minął po prostu efekt hipnozy? Na gwałt daje mi jakieś znaki. Chce, żebym został, ale przecież nie mogę uwolnić się teraz od mamy, bo wszystko weźmie w łeb. Delibro usiłuje poza tym dawać mi znaki pod sokolim okiem mamy, a przecież to sprawa beznadziejna. Wymanewrowuję mamę na zewnątrz. W windzie mama dokładnie ogląda wszystkie zakamarki, żeby się upewnić, czy nie ma podsłuchu, po czym nachyla się do mnie z chichotem. Wiesz co, Jackie? <laughs> Moim zdaniem to też jest wariat. Zadawał mi najintymniejsze pytania na świecie. Jeszcze nikt mi takich pytań nie zadawał. Nawet o pożycie seksualne. <laughs> Co to na miłość boską ma wspólnego z bzikiem taty? Powiem ci, że jeżeli go interesuje seks w życiu twojego ojca, to on nie wie nawet połowy. Kiedy pierwszy raz powiedziałem Fanny Hogan, co robimy w łóżku, kazała mi natychmiast zawiadomić policję i odejść od niego, bo to zboczeniec, a wszystkiemu winna ta indiańska krew. Potem powiedziałem to księdzu na spowiedzi, a on mi na to, że będzie się za mnie modlił. Akurat dużo by dały te modlitwy. Kiedy twój ojciec się podnieci, nic go nie powstrzyma, ani policja, ani ksiądz, ani modlitwy. Milczę. Poczekam do rozmowy z doktorem Delibro. Uśmiecham się, kiwam głową i zachowuję się tak, jakby mi opowiadała o kolorze swoich nowych butów. A ten doktor to po prostu jeszcze jeden hippies, Jackie. Widziałeś jego wąsy? Żadna rozsądna kobieta nie chciałaby mieć do czynienia z takim chłopem, który nosi takie wąsy. On wygląda jak mors. Założę się, że nawet nie jest żonaty. Może to obraz morsa, może coś w związku ze stanem kawalerskim, a może po prostu nerwy. Dość, że mamę znowu ogarnia chichot. Nigdy dotąd się tak nie śmiała. A może nigdy dotąd tak dużo się nie śmiała, a teraz zanosi się najbardziej nieprzyzwoitym chichotem, jaki w życiu słyszałem. Zachowuję kamienną twarz, pakuję ją do samochodu, jedziemy do domu. Ulokowawszy mamę na miejscu, pędzę do budki telefonicznej i wykręcam numer Delibro. Łączą mnie natychmiast. Delibro pyta, czy mógłbym zaraz tu do niego przyjechać. Mówię, że tak zaraz to będzie trudno, no ale może trochę później. Umawiamy się na 5:00. Powiem, że idę malować. Mama godzi się z tym moim dziwactwem. Ale Delibro nie wytrzymuje, widać, że musi sobie ulżyć. Czy pańska matka zawsze taka była, taka napastliwa? No, odkąd pamiętam, to zawsze, panie doktorze. Zapada chwila ciszy. Czuję, że trudno jest mu rozmawiać ze mną przez telefon. Wolałby jednocześnie czytać z mojej twarzy.
To jest wyjątkowo podejrzliwa kobieta. Podejrzliwa w stosunku do mnie, do pańskiego ojca, do pana, do pańskiej siostry. Wydaje się, że nikomu nie ufa. Ta kobieta żyje w głębokim lęku. Nic nie muszę mówić, tylko słucham. Czy pan wie, że ona jest przekonana, że pański ojciec chce jej zrobić krzywdę, a nawet ją zabić? Tak, wiem, to jeden z jej ostatnich pomysłów, wyjątkowo przykry dla ojca. Potrafię mu też prosto w oczy powiedzieć, że jest wariatem, a jego świat fantazji traktuje bez cienia tolerancji. Powiedziałbym więcej, ale sam nie jestem pewien swoich obserwacji. Tato tak szybko się zmienia, ukazuje coraz to nowe oblicze. Nigdy nie mam pewności, kim akurat jest, ani gdzie przebywa. W końcu umawiamy się na rozmowę po wizycie ostatniego pacjenta, żeby nas nikt nie poganiał. Kto wie, czy to nie będzie sesja całonocna. W sklepiku kupuję piwo, wypijam je powoli, oparte o budkę. W domu mama dopytuje się, dokąd chodziłem. Mówię, że skoczyłem do baru na piwo. Wiem, że taka informacja to dla mamy szok. Dlaczego ja to robię? Podchodzi bliżej i wącha mój oddech. Ty rzeczywiście śmierdzisz piwem. Naprawdę poszedłeś do baru? Co by na to powiedziała Weronik? Piwo mamy w domu, w lodówce. To wyrzucanie pieniędzy, nie musisz pić w tajemnicy. Jestem dorosłym człowiekiem, mamo. Jeżeli mam ochotę wstąpić do baru na piwo, idę się odprężyć. I to jest wyłącznie moja sprawa. Powiem ci, że ten bar za rogiem jest wyjątkowo sympatyczny. Sama powinnaś się tam wybrać. Kompletnie zgłupiała. Tak ją zażyłem tym barem i piwem, że już całkiem nie pamięta o moim wyjściu z domu samopas. Szczęściem w tej właśnie chwili wkracza tato w stroju joggera. Witajcie, moi piękni! Dzień jest jak marzenie. Jedziemy wszyscy nad morze. Biega między nami, zataczając małe kółeczka po całym pokoju. Rozluźnia ramiona jak bokser przed wyjściem na ring. Może pobiegam sobie trochę po ścieżce rowerowej. Powinniśmy korzystać z Johna, dopóki u nas jest Betty. Teraz dla odmiany próbuję biec, unosząc kolana pod brodę. Pod brodę, czyli na taką wysokość jak większość ludzi przy normalnym chodzeniu. Założył jasno-niebieskie adidasy z Armii Zbawienia z dziurą w miejscu dużego palca. Niemożliwe, żeby nie wiedział, że doprowadza mamę tym do szału. A może bawi się tak świetnie, że tego nie dostrzega. Zerkam na mamę. Nigdzie nie jadę! Nie pokażę się publicznie z parą głupkowatych brodaczy, a co dopiero z nim w tym idiotycznym kostiumie. Powinieneś go tak kiedyś zabrać do tego psychiatry. Nareszcie by zrozumiał, co tu się dzieje. Nie odpowiadam. Jednak się czegoś uczę, chociaż powoli. Tato też udaje, że nie słyszał. Dalej zatacza kółka coraz bliżej środka pokoju. Ręce trzyma zgięte w łokciach i przywarte do boków. Świetna myśl, tato. Dzień jest piękny, szkoda go marnować w domu. Jedźmy do Venice. Na pewno nie wybierzesz się z nami, mamo?
Mama robi wielkie oczy i z pogardą pociąga nosem. Ach, wy dwaj każdego byście wyprawili do domu wariatów. Dlaczego ty sobie go nie weźmiesz do Paryża? Mieszkalibyście tam sobie pod mostem razem z innymi włóczęgami i hipisami. Ach, wynoście się, niedobrze mi się robi, jak na was patrzę. Wyprowadzam samochód i wolniutko jedziemy do Venice. Dzień jest bezchmurny, jak z kalifornijskiej pocztówki. Ze szczytu Palms widać góry w kanionie Topanga. Po układach zapór przeciwpożarowych staram się rozpoznać nasze 40 akrów działki. Patrzę na zegarek, ledwo po drugiej. Tato, a może byśmy się przejechali do Topanga, rzucić okiem na działeczkę? Billy biwakował tam kilka razy z kolegą, ale ja jeszcze nigdy tam nie byłem. O, niezła myśl, Johnny. Pobiegam sobie po ścieżce przeciwpożarowej. Mój Boże, od 10 lat z okładem nie byłem w Topanga. Zawsze mnie kusiło, żeby tam postawić mały domek, taką kryjówkę. Przecinam drogę na skróty, zjeżdżam na szóstą Santa Monica, a potem na autostradę Pacific Coast. Na plaży tłumy ludzi, dzisiaj nie ma nawet mgły nadbrzeżnej. Tłumy kończą się, kiedy mijamy Sunset, a nim docieramy do zjazdu w stronę Topanga, ruch zamiera prawie całkiem. Ujechaliśmy może z milę w głąb kanionu i już wszystko jest inne, jak w innym kraju. Powietrze jest bardziej suche, lżejsze, wyższa temperatura i nowe zapachy bylicy, karłowatego dębu, surowej ziemi i skał wystawionych na operację słońca. Droga jest stroma i kręta. Z jednej strony mijamy spore nawisy, a z drugiej głębokie jary. Powoli biorę zakręty, żeby nie przestraszyć taty, chociaż on wystawił głowę przez okienko jak dzieciak i nie boi się nic za nic. Wyciąga rękę pod wiatr, macha nią w górę, w dół, zgodnie z ciśnieniem powietrza, zmienia kąt ustawienia, jak ptak zmienia ustawienia skrzydła w locie, oczy ma zaciśnięte. Przejeżdżamy przez osadę Topanga i zjeżdżamy w kierunku szkoły. Nasza działka leży po drodze na grani, a droga zaczyna się na tyłach szkoły. Około mili i ćwierć dalej, w miarę jak pniemy się pod górę, po jednej stronie zaczyna się wyłaniać ocean, a po drugiej olbrzymia połać doliny San Francisco. Pomiędzy nimi dookoła nas widnieją niewielkie kaniony prowadzące do głównego. Widzialność jest niebywała, nawet dolinę widać prawie całkiem ostro. Rany Julek, John, zapomniałem, jak tu pięknie na górze. A, powinieneś postawić tu sobie dom, hodować awokado i pomarańcze. Wychyla się tak daleko, że aż się boję, żeby nie wypadł. Klęczy na fotelu. Sprawdzam zabezpieczenie drzwi. Ze szczytu mamy widok na 360 stopni. Parkuję samochód, wolno wspinamy się na szczyt naszej góry, gdzie znajdujemy namiot Billy'ego. Wyciągam z niego koce, żebyśmy mogli usiąść. Siadamy i pozwalamy oczom błądzić swobodnie. Nad samym dnem naszego kanionu wisi nikła mgiełka. Słońce odbija się jaskrawo od lustra odległego oceanu. Widzimy cały pas zatoki aż po Redondo Beach.
Właściwie dlaczego ja tutaj nie mieszkam, pytam sam siebie. Nie znam chyba piękniejszego miejsca. Moglibyśmy patrzeć, jak dorasta dziecko Merti. Mógłbym rzeczywiście założyć sad i nieźle zarabiać na życie. Jackie chodziłby do szkoły tylko kawałek z górki pieszo, w dobrym dawnym stylu. Zejście jest bezpieczne. Wiem już, że jest tu co malować. Tak długo byłem z dala od tego, iż widzę wszystko bardzo ostro. Mógłbym z powodzeniem malować tu latami, nie schodząc wcale na dół. Malowałbym kaniony, plaże, bodaj i wnętrza garaży. Kiedy już raz się wezmę do malowania, tematów zawsze jest dosyć. Może tato ma rację? Może ukrywam się w tym Paryżu, żeby unikać współzawodnictwa? Tutaj w górach, w otoczeniu natury pomysł powrotu do Ameryki wygląda bardzo logicznie, ale na myśl, żeby rzeczywiście to zrobić, wrócić, coś się jednak we mnie wzdraga. Po części dlatego, że zbyt wiele osób wtykałoby tu nos w moje sprawy. Trudno uwierzyć we własne życie wewnętrzne, kiedy jest się zmuszonym widzieć siebie samego jako jeden z wielu przedmiotów, podmiotów ludzkiej iluzji, stale porównujący, stale porównywany. Trudno szukać swojej prawdy, kiedy najbliższa prawdy jest statystyka jednomyślności. Uświadamiam sobie nagle, że prowadzę w myślach dialog z tatą. Usiłuję mu wyjaśnić, dlaczego żyję gdzieś tam daleko, dlaczego nie mogę tu wrócić i zostać. Siedzimy w milczeniu chyba od kwadransa. Ja przez ten czas błądziłem po meandrach myśli, a on w jakimś sensie był ze mną, we mnie, tylko patrzy w dal, jak zagłębiony w medytacji. Co jakiś czas nieznacznie kiwa tylko głową. Tak, tak, zapuściłbyś studzienkę i stawiam dolary przeciwko pączkom z marmoladą, że do głębokości 500 stóp trafiłbyś na wodę. A z wodą i przy tym słońcu to można tu sadzić co się tylko chce. Patrzy na mnie z ukosa i uśmiecha się. No, ale tobie i wrą na pewno jest lepiej w tym wesołym Paryżewie. Mimowolnie wymierzam mu kuksańca w ramię, tak że o mało się nie przewraca. Robi unik, śmiejąc się i chichocząc. Zapiera się ręką o ziemię. Nigdy dotąd nie tknąłem ojca w ten sposób. To był taki kuksaniec, jaki się wymierza kumplowi. A on naprawdę się śmieje, nie kryje śmiechu, nie zasłania ust. Śmieje się na całego, jak koń, kiedy rży do słońca. Siedzimy tak z pół godziny, potem tato wstaje i rusza truchtem wokół szczytu, młynkując ramionami. Zaczyna nawet unosić stopy, już tak nie szura. O 4:00 ruszamy w dół. Przez całą drogę mamy ocean przed sobą, a słońce z prawej. Czuję się jak jastrząb, który po wycieczce w obłoki wolno szybuje z powrotem ku ziemi.